Make you wanna go nuts, nuts, nuts. Make you wanna jump after you throw up.
Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie takie rakietki małe. Podobne do tych z Misilles Rockets, jak to się nazywało. Takie po prostu plastikowe, małe rakietki. Naughty Screamers. One kosztują 4,90. Tutaj mamy kodzik, można sobie zeskanować przed zakupem, zobaczyć, jaki jest efekt. To są po prostu zwykłe gwizdałki, nie? Gwizd z hukiem. To jest 04609, zestaw rakiet klasa druga, 10 sztuk w opakowaniu. No i mamy 12 gram na paczkę. Takie malutkie. Także co, lecimy do testu. Zapraszam do oglądania.
Dobra, lecimy sobie z rakietkami Naughty Screamers. Tak wyglądają. Także odpalimy sobie. A, wrzucę tutaj. Ciekawe, kurde. O, akurat jest butelka z piwa. Jakiś kurde wieśniak przyszedł, zostawił butelkę, ale butelka przyda się. O, kurde. Poczekajcie. Za krótki kijek. Gwizd z cracklingiem. Czekajcie, może tak na skos. Może się uda. O. Ale nie była kurde mocno wbita. Dobra, może weźmiemy w tą stronę, żeby było lepiej widać. Może będzie lepiej w tą stronę. No taki kurde powiem wam, fajny crackling z gwizdem. Czekajcie, a spróbujemy trzy na raz odpalić. Tylko kurde, ciekawe, czy się uda. Tak. Tak. Chyba się udało. Chyba się udało. No, udało się. No trzy to już efekt troszkę fajniejszy. No jedno się chyba nie zapaliło. No.
Czekajcie. Spróbujemy z ręki. No, z ręki lepszy efekt, powiem wam. <coughs> Ale kurde zadymiło, ja pierdzielę, patrz. Patrzcie. Wiecie, da się dwie naraz? Najwyżej puszczę. <laughs> No, taka zabawa to jest elegancka. Nie, no powiem wam, kurde, zabawka bardzo fajna i tania. Można się pobawić. No i nie jest niebezpieczna. Ale zadymiło, ja pierdzielę. Dobra, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.